Kiedy byłem małym chłopcem, hej, wziął mnie ojciec, wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł: najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze głosu serca. Hej. Kiedy byłem dużym chłopcem, hej, wziął mnie ojciec, wziął mnie ojciec.
Wpadłem na taki pomysł, <clears throat> żeby napisać sztukę o breakoutach, a właściwie o Tadeuszu Nalepie, Mirze Kubasińskiej i zagadkowym gitarzyście. Dlatego, że jako młody chłopak, studiowałem, <laughs> uczyłem się w pierwszym liceum ogólnokształcącym tutaj. No i pamiętam, że parę razy natknąłem się na Tadeusza Nalepę. Raz nawet zaliczyłem, że tak powiem, spotkanie zza rogu, czyli wpadłem na Tadeusza Nalepę i mówię, ojej, sorka, a on mówi, okej. Ale także zostałem jakoś namaszczony <laughs> przez Boga.
Można powiedzieć, że ja w każdym przedstawieniu, jakie robię, gdzie gram, bo ja jestem przede wszystkim, bo tutaj gram dramatyczną rolę. Ja jestem lalkarzem, ja mam swój teatr i też dużo, a jak wiadomo, dla dzieci jak się gra, no to przede wszystkim się dużo śpiewa, no bo one to lubią. Ale nie tylko to, bo też i już jak zaczynałem, kończyłem szkołę teatralną, już dyplom, który robiłem, to tam też było mnóstwo utworów muzycznych z całym zespołem. Robiłem przedstawienie do nieznanego na podstawie tekstów Wojaczka, więc tam po prostu same piosenki, wiersze i cały czas naparzałem, ale później cały czas jeszcze mnóstwo zespołów gdzieś po drodze, jakiegoś takiego materiału, trochę zrobiłem piosenek Andrzeja Załuchy, ale nie zdążyłem już tego gdzieś wykończyć razem z zespołem, bo musiałem uciekać z Wrocławia, bo dostałem pracę w Łodzi i tam w teatrze zacząłem, więc to dużo tego śpiewania było.
Ale tutaj wyzwanie, bo trzeba grać na gitarze do tego, <laughs> więc to jest dopiero numer. Mhm.
Tu jest w ogóle duże wyzwanie, bo wciela się pan w rolę legendarnego Tadeusza Nalepy. Co się czuje, jak otrzymuje się taką propozycję współpracy?
<laughs> To znaczy tak, w pierwszym momencie super. Panie Marcinie, zapraszam do współpracy, tu będzie pan grał Tadeusza Nalepę. Tadeusz Nalepa, no tak znam, no pewnie, oczywiście. Nauczy się pan jednej piosenki i super. Nie da się tego ukryć, że ludzie... Ja mam 36 lat. Okej, Tadeusz Nalepa był tak traktowany przeze mnie i przez ludzi w moim wieku. Słuchało się trochę innej muzyki, jakiegoś hip-hopu, to były początki jakiegoś takiego, to była dla nas muzyka takiego buntu, nie Breakout na pewno, ani nie późniejsze jakieś numery. I trzeba było trochę się zapoznać z tą historią, z tą legendą. Jak ja przyjechałem tutaj, trochę pochodziłem po tych ulicach, zobaczyłem, że to rzeczywiście był niezły artysta, no bo to co można po tych kilku numerach, które gdzieś tam funkcjonowały w głowie, powiedzieć. I fenomenalny muzyk przede wszystkim, ale i który był oazą spokoju. Mamy tylko dwa wywiady na YouTubie są z tym człowiekiem. To jest tyle, co możemy sobie zobaczyć na jego temat. I to są wywiady, gdzie on już miał 50 lat. Na pewno nie, takich materiałów wideo z czasów, kiedy on był młodym człowiekiem, nie ma, więc ja musiałem sobie to wyobrazić, jak on wtedy tutaj funkcjonował.
Co poczułaś, jak dostałaś propozycję zagrania, wcielenia się w rolę Miry Kubasińskiej?
Poczułam małe spięcie w żołądku, po pierwsze, a po drugie ogromną radość, bo ja o tym marzyłam. Mnie się zaskakująco spełniają marzenia <laughs> wszystkie. Przychodzą do mnie takie role, które chyba mają przyjść, bo ja z Mirą Kubasińską się zetknęłam jakieś 8 lat temu mniej więcej, kiedy robiłam jakiś recital piosenki aktorskiej i akurat wpadła mi w ręce jej płyta. Nie szukałam tego, wpadła mi w ręce po prostu. Zaczęłam słuchać jej piosenek, no i dwie jej piosenki umieściłam w recitalu. Potem ileś, teraz w lutym zresztą w teatrze miałam recital, powtórzyłam te piosenki, bo one są wyjątkowo aktorskie, okazuje się. Brzmią niesamowicie, kiedy po prostu śpiewa się je na przykład tylko i wyłącznie z pianinem. I tu nie musi być blues, tutaj nie musi być zespołu rockowego. Te piosenki spokojnie można śpiewać z pianinem i jest o czym śpiewać. Są bardzo... Miałam wrażenie, że ona tak krzyczy tymi piosenkami. O coś krzyczy, to jest jakiś jej krzyk, jakieś jej emocje, które bardzo potrzebuje wyrazić, bardzo prawdziwa we wszystkich piosenkach, które śpiewała. I to mnie najbardziej w niej ujęło.
Poszłabym za tobą do samego
Nieba, ale za wysoko, ale za wysoko, ale jak się tego nie bać.
To znaczy, zawsze jest tak, że coś przemycamy z siebie, bo my nigdy nie stajemy się naprawdę tymi postaciami. My je przedstawiamy na tyle wiarygodnie, na ile się da. Ja mogę, i tak też zrobiłam, obserwowałam ją na jakichś nagraniach dostępnych w miarę w internecie, których nie ma wcale dużo, ale więc ja mogę sobie w ciało wprowadzić mniej więcej, też nie na 100%, ale mniej więcej ruch, jak chodziła, jak się poruszała, jak tańczyła na scenie. Ja to mogę zrobić, ale nigdy nie stanę się nią. Więc ja mogę poznać ją na tyle, na ile się da i spróbować poczuć się tak jak ona. To jest wszystko, co ja mogłam zrobić, więc oczywiście, że przemyciłam siebie, bo to przechodzi przeze mnie, nie ominę tego, to jestem ja mimo wszystko, ale z cechami Miry, o które bardzo, bardzo się starałam i pracowałam ciężko nad nimi, mam nadzieję, że się przemycą, bo naprawdę materiał jest godny pracy <laughs> aktora.
Wszystko się rozgrywa na próbie. Także publiczności nie ma, no ale wiadomo, że się próbuje z publicznością różne rzeczy, nie? Nawet jak jej nie ma. Sam grałem w paru zespołach rockowych, więc wiem mniej więcej, jak próby wyglądają rockowe. Ale generalnie mamy taką akcję, która się dzieje na próbie, tak? Także publiczność jest, tam czeka, już kupiła bilety i teraz trzeba to porządnie zagrać. <laughs> Więc dialogi są oczywiście, bo jest akcja między wszystkimi aktorami. Nie?